Sprawdź wakacyjny obóz na casedrop kropka e u. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Pula nagród to aż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Top trzy użytkowników, którzy zbiorą najwięcej waluty eventowej, otrzyma nagrody rzeczowe. Po raz pierwszy podczas wydarzenia odbędą się dwa specjalne giveawaye jednocześnie. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event.
Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was, także jeśli chcecie wygrać takiego skina, zostawiacie łapę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Pamiętajcie, że musicie być na Discordzie, bo tam są wyniki, lub po prostu na streamie, także zostawiacie dzwonek. I jeszcze jednym wymogiem jest e, obejrzenie filmu minimalnie w połowie, ponieważ musicie przynajmniej e, sobie troszkę zobaczyć tego filmu, bo naprawdę e, warto. Chciałbym wam też pokazać, co się stało przed chwilą. Nagrywałem filmik. Myślałem, że nagrywam i nie nagrałem, ale tak jak widzicie po tytule, pięćdziesiąt skrzynek będzie dzisiaj otwierany Broken Fang i w jednej z pięciu yy, trafiłem M cztery Prism za siedemset złotych i rękawiczki, niestety to się nie nagrało. Nie wiem, nie wiem, czy mi uwierzycie, ale widzicie, że te itemki są w tej skrzynce. Będzie to seria, będę otwierał p-, po pięćdziesiąt takich na odcinek. No dobra, już bez przedłużania, bo już otwierałem przed chwilą, mm, otwierałem przed chwilą na filmie, niestety się nie nagrało. No i mówiłem, że to, co trafiłem, będzie to bardzo ciężkie do przebicia i chyba już nigdy się coś takiego nie uda. Widzicie, ta czwórka i jakie to były rękawiczki, kurczę, już nawet nie wiem, jakie to były rękawiczki, ale były to rękawiczki za czterysta złotych, łącznie tysiąc dwieście. No coś niesamowitego, a tutaj się nie nagrało. Nie wiem, będzie bardzo, bardzo ciężko trafić coś takiego. Jedziemy, wydajemy pięć stówek. Jeśli chcecie więcej takich filmów, oczywiście łapę w górę zostawcie. Napiszcie, jaką kolejną skrzyn-, yy, kolejną skrzynkę farmić w kolejnym odcinku, bo widzicie, że jest ich sporo. Zobaczymy, czy uda się w ogóle coś fajnego trafić. Naprawdę mega żałuję, że ten filmik się nie nagrał, bo coś takiego trafić to jest coś niesamowitego. No trafić po, po prostu tu jest szansa pewnie troszkę większa niż w C S ie, ale trafić czerwonego itemka za siedemset złotych i rękawiczki w jednej skrzynce jakby, w jednym otwarciu, to jest coś niemożliwego. Myślałem, że teraz będzie, mm, będą, będzie ta czwórka. No tak, no szczerze jestem załamany, bo był to jeden z lepszych odcinków, które nagrałem. A teraz pewnie nic jak na złość nie da. Ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że mi wierzycie i zaliczymy to, mm, te dwa itemki przed odcinkiem do, do tych lepszych. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieć. Oczywiście pamiętajcie o evencie, bo pięćdziesiąt tysięcy złotych pula nagród i z moim kodzikiem macie też piętnaście procent do wpłaty. Również o tym pamiętajcie, bo jest to naprawdę sporo. A, yy, a, a, a jest fajny event, także trzeba korzystać. Możecie sobie wpłacić każdą metodą płatności w zakładce Ładuj konto. Po Bitcoin, po S M S, po PayPal, po PaySafeCard. Także wszystko macie.
yy, luźne i możecie sobie wpłacić na spokojnie. Dobra, jedziemy kolejne pięć. Tak zejdziemy sobie do siedmiu stówek, żeby te tysiąc dwieście, żeby te pięć stówek poszło. Mm, no i szczerze, kurczę, już nie liczę na nic, nie liczę na nic. Tak fajnie oddało, że byłem w szoku, byłem w wielkim szoku, a tu się okazuje, że ja nie nagrywam filmu. Oj, oj, dramacik, dramacik. No teraz w ogóle nic nie oddaję, ani żadnego czerwonego itemka. Jeszcze wcześniej oddawało czerwone gloki, a teraz dramat, naprawdę jest. To jest najgorszy moment. Wiem, że youtuberzy tak mają, na przykład nagrywają filmik, załóżmy godzinę niektórzy nagrywają i się okazuje, że nie kliknęli nagrywania. Jest to najgorsze, co może być. Okej, mamy pierwszy czerwony itemek. Jest okej. Przynajmniej coś, przynajmniej jakiś mm, fajny, fajny moment w filmie, bo, bo naprawdę jest dramat. Kurczę, no powtarzam się cały czas, ale muszę o tym mówić, bo no widzicie, no nie wytrzasnąłem sobie tych itemków z palca. Nie wyssałem z palca się mówi chyba. Ale nieważne. Dobra, już nie będę o tym mówił. Otwieramy. Może akurat jeszcze coś poleci. Jeszcze trzy takie otwarcia sobie zrobimy i skończymy materiał. Będzie troszkę więcej niż pięćdziesiąt, ale to z tego powodu, że kurczę, no stało się to, co się stało. No raczej już tu rękawiczek ani M cztery nie trafię, bo byłby to jakiś cud na to, że trafiłem przed chwilą. Dobra. Okej, mamy drugi czerwony itemek. To jest dobre, to jest dobre, że w-, przynajmniej te czerwone lecą, mimo że to nie zwraca skrzynki, yy, razy pięć, bo wiadomo, te itemki obok są słabe, ale dobra, ostatnie pięć. I co my tutaj mamy? No nie mamy niestety nic. Szkoda, naprawdę szkoda. Przejdźmy sobie do eventu. Yy, już wszystko to przed chwilą robiłem, dlatego mam sześćdziesiąt siedem tych. No wiecie, wiecie co można robić albo zbierać, bo w głównym rankingu macie naprawdę fenomenalne nagrody do zgarnięcia. Przejdziemy sobie jeszcze na upgrader. Walniemy sobie cyk. piętnaście itemeczków na razy dziesięć. Okej, i może to się uda? Hamuj? Nie wierzę. Tak zakręciło, że no myślałem, że w końcu się uda na razy dziesięć upgrade'ik. Dobra, jeszcze raz prawa strona. No nie, no i jest lewa. Chociaż nie wiem, czy nawet lewą by dało. Dobra, walimy sobie te itemeczki. Znowu na razy dziesięć. No tak kręci, że w końcu musi dać. Hamuj i... No nie wierzę. Dlaczego to tak kręci? Dlaczego to tak kręci? I przelatuje. No nie wierzę w to, kurczę. No musi w końcu dać. No nie, no i jest lewa. Co tak kręci? Jest prawa, lewa. Teraz musi dać prawą, nie? Musi w końcu teraz on dać, kurczę.
No nie, no i jest lewa. Nie wierzę, co tutaj się dzieje? Dobra, ostatnie upgrade'y, jesteśmy dużo w plecy. Jeśli to siądzie, będzie ok. Razy pięć sobie polećmy z tym. Nomad Knife, prawa strona, upgrade'ik. No i jest lewa. Nie wierzę w to, nie wierzę. Dobra, dzięki za oglądanie. Naprawdę jestem zły, bo to, co w poprzednim odcinku stało się, przejdzie do historii. A tak jak widzicie, tutaj nic nie poleciało. Ja nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Napiszcie w kolejnym odcinku, jaką skrzynkę z tych otworzyć. No i co? Na razie.